Sukces jest najlepszą zemstą. Nie słuchaj tych, którzy mówią, że nie możesz. Pokaż im, że możesz. Im więcej ludzi w ciebie wątpi, tym większa twoja szansa na udowodnienie im, że się mylą. Niech twoje czyny będą odpowiedzią na wszystkie wątpliwości. Zamiast się tłumaczyć, zrób coś, co sprawi, że nie będą mieli nic do powiedzenia. Nie musisz nikomu nic udowadniać, ale zawsze warto pokazać, że warto w siebie wierzyć. Czasem najlepiej po prostu skupić się na sobie i pozwolić wynikom mówić za ciebie. Wątpliwości innych to ich problem, nie twój. Rób swoje i nie przejmuj się tym, co mówią inni. Nie dyskutuj z tymi, którzy w ciebie nie wierzą, po prostu pokaż im, jak bardzo się mylą. Największa satysfakcja to udowodnić wszystkim, że się mylili. Kiedy ludzie w ciebie wątpią, to znak, że idziesz w dobrym kierunku. Twoje osiągnięcia będą twoim najlepszym argumentem. Nie musisz krzyczeć, by być słyszalnym. Twoje sukcesy przemówią za ciebie. Nie mów, co zamierzasz zrobić. Po prostu to zrób i pozwól, żeby efekty mówiły same za siebie. Krytyka to często tylko zakamuflowany podziw. Ci, którzy cię krytykują, często boją się twojego sukcesu. Nie trać czasu na tłumaczenia. Ludzie i tak usłyszą to, co chcą usłyszeć. Rób to, w co wierzysz, nawet jeśli wszyscy wokół mają inne zdanie. Milcz i pozwól swoim czynom mówić za ciebie. Twój sukces jest odpowiedzią na wszystkie wątpliwości. Zignoruj wątpliwości innych i skup się na swoim celu. Twoje wyniki będą mówiły głośniej niż jakiekolwiek słowa. Jeśli w ciebie wątpią, to ich problem. Ty skup się na swoich marzeniach. Słuchaj tych, którzy wierzą w ciebie. Resztę zignoruj. Nie musisz wygrywać każdego argumentu. Czasem po prostu wygraj życie. Cisza i ciężka praca są najlepszą odpowiedzią na wątpliwości innych. To, że ktoś w ciebie wątpi, nie oznacza, że musisz mu coś udowadniać. Najlepszym lekarstwem na wątpliwości innych jest sukces. Wierzę w siebie, nawet jeśli inni tego nie robią. Nie musisz udowadniać innym, że się mylą. Udowodnij to sobie. Zawsze będą tacy, którzy w ciebie wątpią. Ważne, byś ty w siebie wierzył. Krytyka to jedynie opinia, a nie wyrok. Nie przejmuj się, co mówią o tobie inni. Oni nie znają twojej pełnej historii. Czasami milczenie jest najlepszą odpowiedzią. Zamiast się tłumaczyć, pokaż im, jak bardzo się mylą. Nie bój się ludzi, którzy w ciebie wątpią. Bój się tego, że zaczniesz wątpić w siebie.
To, że inni w ciebie wątpią, nie oznacza, że mają rację. Każda krytyka to motywacja do dalszego działania. Nie musisz nikomu nic udowadniać, oprócz samego siebie. Nie reaguj na wątpliwości, reaguj na swoje marzenia. Im więcej ludzi w ciebie wątpi, tym większa twoja satysfakcja, gdy osiągniesz sukces. Twoja praca będzie odpowiedzią na wszystkie wątpliwości. Ludzie często wątpią w tych, którzy mają odwagę marzyć inaczej. Nie tłumacz się przed tymi, którzy w ciebie wątpią. Po prostu ich zaskocz. Nie wszyscy będą w ciebie wierzyć. Ważne, żebyś ty nigdy nie przestał. Twoje wyniki będą odpowiedzią na wszystkie pytania. Nie słuchaj tych, którzy mówią, że nie dasz rady. Pokaż im, że się mylą. Każda krytyka to ukryta forma podziwu. Ci, którzy w ciebie wątpią, często nie wiedzą, jak silny naprawdę jesteś.